Szanowni funkcjonariusze Państwowej Straży Pożarnej, szanowne druhny, szanowni druhowie Ochotniczych Straży Pożarnych. Serdecznie dziękuję za wasze ciągłe, całodobowe czuwanie nad bezpieczeństwem nas wszystkich. Nie ma chwili, w której ktoś w Polsce nie potrzebowałby pomocy, a wy zawsze, niezależnie od warunków, śpieszycie na ratunek. Wypadki komunikacyjne, nawałnice, pożary, ponad pół miliona interwencji rocznie, do których wyjeżdżacie średnio co minutę, daje najlepszy obraz waszego zaangażowania. Rząd Prawa i Sprawiedliwości docenia waszą ważną i odpowiedzialną służbę, waszą misję i zwiększa potencjał tej służby m.in. poprzez zakupy nowoczesnego sprzętu, wyposażenia i samochodów ratowniczo-gaśniczych. W tym roku do jednostek OSP w całym kraju trafi rekordowa liczba 480 nowych wozów bojowych. Dzięki temu jeszcze skuteczniej i bezpieczniej będziecie mogli realizować waszą szlachetną dewizę Bogu na chwałę, ludziom na pożytek. Nasza troska o strażaków zawodowych wyraża się również w podwyższaniu ich uposażeń. Życzę Wam satysfakcji z pełnionej służby, wsparcia najbliższych i tego, abyście zawsze, tak jak dotąd, cieszyli się szacunkiem społeczeństwa. Niech święty Florian ma Was, swoich rycerzy, zawsze w swojej opiece.